Low carb, keto, post przerywany to strategie żywieniowe, o których ostatnio jest coraz głośniej w kontekście radzenia sobie z nadwagą lub otyłością i bardzo często związaną z tym cukrzycą typu drugiego. Dzisiaj skupimy się na poście przerywanym. Wyjaśnię Wam, na czym on polega, dlaczego wiele osób dzięki niemu chudnie, ale też jakie zagrożenia może ze sobą nieść, szczególnie dla osób z cukrzycą, zarówno z cukrzycą typu drugiego, jak i cukrzycą typu pierwszego. Zapraszam!
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Czym jest post przerywany? Intermittent fasting, czyli w skrócie I F, po polsku post przerywany, to jest sposób jedzenia, w którym spożywamy posiłki tylko w wydzielonym przedziale czasowym, tak zwanym oknie żywieniowym. A przez resztę dnia lub nawet kilka dni pościmy. Ilu ludzi, tyle pomysłów i niestety brakuje jednej ściśle określonej definicji i założeń I F. Jednak obecnie najczęściej spotykane rodzaje to szesnaście godzin postu i osiem godzin okna żywieniowego w ciągu dnia, czyli inaczej szesnaście na osiem, lub czternaście godzin postu i dziesięć godzin okna żywieniowego w ciągu dnia, czyli inaczej czternaście na dziesięć. To okno żywieniowe niektórzy zaczynają od razu po przebudzeniu, a niektórzy na przykład o dwunastej. Z jednej strony ta swoboda jest zaletą, ponieważ każdy może dopasować sobie ten sposób żywienia pod siebie, no a z drugiej jednak strony wprowadza to dużo zmiennych, które wpływają na ocenę skuteczności i bezpieczeństwa tego typu rozwiązań w badaniach. W dalszej części filmu będę skupiał się na oknach żywieniowych, a nie poszczeniu na przykład przez cały dzień lub kilka dni oraz będę używał wspomnianego już skrótu I F, który oznacza właśnie post przerywany. Najczęściej piszecie, że celem I F jest odchudzanie, ale są też osoby, które używają tego sposobu do kształtowania wydolności czy wręcz tak zwanego biohackingu, który miałby pomagać osiągać sukcesy zawodowe czy też biznesowe. Dzisiaj skupmy się jednak na odchudzaniu oraz na tym, czy I F jest bezpieczny, kiedy chorujemy na cukrzycę. Dlaczego wiele osób chudnie na poście przerywanym? To jest fakt, że wiele osób chudnie, gdy zjada posiłki w wyznaczonym oknie żywieniowym. To jest naturalne, ponieważ takie rozwiązanie to często koniec na przykład z wieczornym podjadaniem lub korzystaniem z okoliczności, które do tej pory generowały nadwyżkę kaloryczną. A skoro powstaje deficyt kaloryczny, czyli zjadamy mniej kalorii niż potrzebujemy, no to po prostu z czasem chudniemy. Natomiast nie dotarłem do dowodów naukowych, by tak wygenerowany deficyt był skuteczniejszy od klasycznego deficytu kalorii. Innymi słowy, taki sam cel osiągniemy, gdy po prostu zmniejszymy ilość spożywanych kalorii, bez względu na to, czy wszystkie posiłki zjemy w czasie od ósmej do osiemnastej czy od ósmej do dwudziestej drugiej.
Okazuje się, że dla wielu osób jedzenie w oknie żywieniowym to nie tylko brak okazji na spontaniczne podjadanie, ale też brak generalnie czasu na zjedzenie aż tylu kalorii co zwykle. Gdy na przykład jemy w oknie żywieniowym od dwunastej do dwudziestej, no to logiczne jest, że mamy mniej czasu na jedzenie niż gdybyśmy jedli od ósmej do dwudziestej drugiej. A to oznacza, że zjadamy raczej mniejszą liczbę posiłków, bo zwyczajnie na więcej nie mamy czasu. Więc to nie jest jakieś magiczne zhakowanie naszego organizmu i przestawienie go na tryb turbo spalania tłuszczu, tylko po prostu pewien trik, pewne ułatwienie, które może pomóc nam ograniczyć ilość spożywanego jedzenia. Takie pomocnicze ramki, trochę tak jak pasy na jezdni, dzięki którym łatwiej jest nam poruszać się w linii prostej. Więc chciałem powiedzieć, że to nie jest żaden cud, żadne magiczne działanie postu przerywanego, tylko właśnie taka zależność. To nie oznacza, że to jest coś złego. Post przerywany i cukrzyca. Nie znalazłem ogólnych przeciwwskazań co do tego, by post przerywany nie mógł być sposobem żywienia dla osób z cukrzycą typu drugiego. Natomiast nie dotarłem też do wiarygodnych dowodów na to, by był to lepszy sposób na choćby tolerancję glukozy lub lepsze, wydajniejsze działanie insuliny od takiego klasycznego podejścia. Podobnie sprawa ma się ze stanem insulinooporności. Nie we wszystkich przypadkach, ale umówmy się, w większości jest on związany z nadwagą lub otyłością i nadwyżką kaloryczną. Nie ma jednoznacznych, wiarygodnych dowodów na to, by post przerywany był lepszym sposobem radzenia sobie z insulinoopornością tkanek niż po prostu chudnięcie przez deficyt kaloryczny i spożywanie posiłków o mniejszym ładunku glikemicznym. Podobnie jak z odchudzaniem. Jeśli komuś taki sposób pasuje bardziej niż klasyczne jedzenie zdrowiej, no to można spróbować i osiągnąć podobne efekty. Co prawda są też pewne przesłanki co do tego, że spożywanie posiłków w pierwszej połowie dnia, tak zwane Early Time Restricted Eating, na przykład jedzenie od ósmej do piętnastej, mogłoby poprawić insulinowrażliwość u osób ze stanem przedcukrzycowym. Jednak jest to wynik dotyczący bardzo małej grupy osób, tylko kilku tygodni obserwacji, no i nie można na tym jeszcze opierać ogólnych zaleceń żywieniowych. Skąd może być taki efekt? Być może spożywanie posiłków w krótkim oknie żywieniowym sprawia, że po pierwszym już posiłku wydzielanie insuliny jest już pobudzone i przy kolejnych posiłkach pojawia się lepsza tolerancja z uwagi na takie rozbudzenie i większą ilość krążącej już insuliny. Natomiast nie znalazłem wiarygodnych informacji, by sprawdzało się to, wiecie, w większej grupie pacjentów i poprawiało na przykład hemoglobinę glikowaną czy też T I R u osób, które chorują na cukrzycę.
W większości źródeł autorzy sugerują, że zarówno post przerywany, jak i dieta klasyczna, tylko o obniżonej kaloryczności, powodują podobną utratę wagi u osób z otyłością i cukrzycą typu drugiego. Nie ma również jasnych dowodów na to, by post przerywany bardziej niż klasycznie wygenerowany deficyt kaloryczny wpływał na profil lipidowy, stężenie glukozy i insuliny. Zatem można stosować post przerywany, jeśli Wam to po prostu pasuje, ale wcale nie trzeba, by osiągnąć dobre wyniki. Myślę, że w tym miejscu warto wymienić zalety i wady oczywiście tego rozwiązania. Jakie mogą być zalety postu przerywanego w związku z cukrzycą? Jeśli masz nadwagę lub otyłość i nie możesz utrzymać przez pewien czas deficytu kalorii, jedzenie w określonym oknie żywieniowym może to ułatwić, kiedy wprowadzisz w życie taki zakaz, na przykład na podjadanie w ustalonych godzinach. Zmiany nawyków żywieniowych i generalnie stylu życia są bardzo czasochłonne. Trzeba nauczyć się robić zakupy, komponować posiłki, trochę generalnie nagimnastykować i po prostu planować. W przypadku postu przerywanego często posiłków jest mniej, więc i myślenia o jedzeniu może być trochę mniej. Jeśli schudniesz, to bardzo możliwe, że poprawią Ci się też takie parametry jak ciśnienie, lipidogram, poziom cukru na czczo i oczywiście po posiłkach. Niektórzy zgłaszają też lepsze takie ogólne samopoczucie i skupienie, kiedy stosują I F. Jakie wady ma post przerywany przy cukrzycy? Choć I F krótkoterminowo może pomóc schudnąć, no to w perspektywie długoterminowej może mieć niestety sporo wad, szczególnie dla osób chorujących na cukrzycę. Może kamuflować nieprawidłowe nawyki żywieniowe i wpływać na kształtowanie się nieprawidłowej relacji z jedzeniem. Jest to w końcu znaczące ograniczenie i swego rodzaju zakaz. No a nie każdy z nas dobrze znosi zakazy. Może być ograniczeniem przy na przykład wyjściu ze znajomymi, rodzinnej uroczystości czy podczas wakacji. No i co w takiej sytuacji? Są osoby, dla których nie będzie to problemem, po prostu nie będą w danym czasie niczego jadły i spoko. Ale dla innych będzie to taki dyskomfort, że się załamią i odpuszczą sobie post, no i może w związku z tym będą się czuły jeszcze gorzej. Dla wielu osób może to być problematyczne rozwiązanie ze względu na przykład na pracę zmianową albo nocną. Jeśli mamy dodatkowe problemy zdrowotne związane z przewodem pokarmowym, no to zjadanie naraz dużych porcji, wiecie, w krótkim czasie może niestety pogarszać samopoczucie. Okres postu i głód mogą powodować bóle, zawroty głowy i gorsze samopoczucie, a także zmęczenie i osłabienie. Ja jestem doskonałym przykładem takiej osoby. Kiedy ja mam zbyt dużą przerwę między posiłkami, no to często czuję się naprawdę fatalnie i nawet wtedy, kiedy mój poziom cukru jest w normie. Często im bardziej restrykcyjne podejście do żywienia, tym łatwiej wypaść z danego schematu, no i niestety wrócić do starych nawyków żywieniowych. W tym przypadku jest duża szansa, że jeden, dwa miesiące będziemy trzymać się zasad, a później odepniemy wrotki i wrócimy do poprzednich nawyków i wagi, zaliczając tak zwany efekt jojo. Aby tego uniknąć, ja polecam Wam nie zmieniać sposobu żywienia nagle z dnia na dzień. Spróbujcie najpierw nie podjadać w nocy, później na przykład nie jeść po dwudziestej drugiej, później po dwudziestej i stopniowo zmniejszać to okno czasowe i sprawdzać jednocześnie, jak się w tym czasie czujecie. Ograniczenie czasowe może wpływać, chociaż oczywiście nie musi, na wybieranie żywności bardziej przetworzonej, którą łatwiej wypełnić to krótkie okno żywieniowe. Chyba wie to każdy, kto chociaż raz wybierał coś w restauracji na głodniaka albo robił zakupy spożywcze również, kiedy był głodny. I chyba największa z wad to jest możliwość hipoglikemii w przypadku niektórych sposobów leczenia cukrzycy. No i tutaj musimy zatrzymać się na chwilę. O ile w przypadku terapii o niskim ryzyku hipoglikemii, na przykład stosowanie tylko diety, stosowanie metforminy, flozyn czy leków wpływających na układ inkretynowy, jak analogi G L P jeden czy inhibitory D P P cztery, może być to łatwiejsze do opanowania, choć też nie zawsze, o tyle w przypadku na przykład stałych dawek insuliny, mieszanek insulinowych lub leków z grupy pochodnych sulfonylomocznika, post przerywany może okazać się dość problematyczny i niestety zwiększać ryzyko niebezpiecznych hipoglikemii, które po prostu będą wynikały z braku jedzenia. W jednym z badań autorzy stwierdzili, że u osób z cukrzycą typu drugiego przyjmujących leki hipoglikemizujące, każdy rodzaj głodówki zwiększał częstość występowania hipoglikemii. Okazało się, że dzięki edukacji i ograniczaniu dawek leków wystąpiło mniej zdarzeń hipoglikemii niż oczekiwano. Więc jest to do zrobienia, ale wymaga dużego zaangażowania i świadomości, zarówno waszego, jak i waszego lekarza. Dlatego w takich sytuacjach ja gorąco zachęcałbym do skonsultowania takich zmian właśnie ze swoim lekarzem, który prowadzi wasze leczenie. Okresy poszczenia mogą sprzyjać hipoglikemii, która może być szczególnie niebezpieczna u osób starszych ze względu na przykład na ryzyko upadku lub gdy macie długi staż z chorobą i na przykład nie czujecie spadków cukru. Oczywiste jest, że jeśli hipoglikemia pojawi Wam się w okresie poszczenia, no to konieczne jest jego przerwanie i wypicie soku, czy zjedzenie dekstrozy, czy też zjedzenie posiłku z węglowodanami złożonymi, na przykład kanapki. Jako osoba z cukrzycą typu pierwszego, leczona oczywiście insuliną, też widzę pewien problem, który trzeba by było rozwiązać. Mam na myśli dopasowanie dawek insuliny do takiego sposobu jedzenia.
Nie mówię tutaj o dawkach do posiłków, ale bardziej dawek insuliny bazowej w terapii penowej, czy też dawce podstawowej przy terapii pompą insulinową. Nie możemy oczekiwać, że wprowadzenie postu przerywanego nie będzie wymagało od nas zmian w dawkach. Będzie. To jest niestety nieuniknione. Pamiętajcie zatem o tym, że jest duża możliwość, że przy wprowadzeniu postu przerywanego i dużych przerw między posiłkami, no że będziecie po prostu musieli zmniejszać zazwyczaj ilości insuliny bazowej. Ja polecam skonsultować takie działanie z Waszym lekarzem prowadzącym, no bo wbrew pozorom post przerywany to nie jest jakaś mała zmiana w leczeniu. Podsumowanie. Moi drodzy, jak widzicie, stosowanie postu przerywanego ma swoje wady i zalety. Faktycznie może być to ogromne ułatwienie, a przede wszystkim myślę uproszczenie w momencie, gdy konieczne jest po prostu zmniejszenie ilości spożywanych przez Was kalorii. Wiele osób korzysta z takiego rozwiązania i widzi efekty. Jeśli jednak jest Wam totalnie z tym nie po drodze, no to zadowalające efekty można uzyskać bez narzuconych ram czasowych na jedzenie. Dodatkowa sprawa, o której nie możecie zapomnieć, to oczywiście sposób leczenia i zabezpieczenie się przed hipoglikemią. Dajcie znać w komentarzach, czy stosowaliście kiedyś post przerywany, jak wyglądało Wasze samopoczucie i okresy poszczenia i czy nie wiązały się one z trudnościami takimi jak bóle głowy, czy też właśnie częstsze hipoglikemie. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, a jak zawsze życzę Wam dobrych cukrów. Cześć!